Słońce zachodzi, a ciemność się zbliża, lecz Ty zostajesz, mój przyjacielu. Ukaż nam teraz spokojne oblicze Twojego bóstwa, Twojego bóstwa. Panie tak bliski, a jakże daleki, wypowiedz słowo, które padnie w serca, aby je wzmocnić niezłomną pewnością, że jesteś z nami, że jesteś z nami.
Buongiorno, buona gente. Jest y, sobota, szóstego lipca. Dochodzi siódma rano. Właśnie zostawiam za plecami sanktuarium na Świętej Górze La Verna i idę e, dalej. Zapomniałam, jak się nazywa ta miejscowość, do której idę. A jakieś piętnaście kilometrów. Dobrego dnia. Jestem właśnie na Monte Calvano. To jest najwyższy szczyt na dzisiaj. tysiąc dwieście, muszę zobaczyć, tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. E, są strzałeczki. Na razie te strzałeczki głównie mówią, że idę w stronę Rimini, czyli jakbym wracała. Ale e, jest też tam markerem dopisane, że, że Pieve Santo Stefano, który jest e, moim celem na dzisiaj, podejrzewam, e, to też tędy. I mapa też tak mówi, więc jest szansa, że tak rzeczywiście jest. No, no to idę. Słoneczko widać, się świeci. E, na razie jest las. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobrego dnia.
Nic to, że ścieżka ziemskiego istnienia przez mroki wiedzie i pustynię suchą. Przecież my wiemy, że idziesz przed nami, wskazując drogę, wskazując drogę. Panie tak bliski, a jakże daleki, wypowiedz słowo, Które padnie w serca, aby je wzmocnić niezłomną pewnością, że jesteś z nami, że jesteś z nami. Wszystko, co rozum wyznaje i myśli, a serce czuje przez nadzieję wiary, Tobie składamy z pokorną miłością. Najświętsza Trójco, Najświętsza Trójco, Panie tak bliski, a jakże daleki, wypowiedz słowo, które padnie w serca, aby je wzmocnić niezłomną pewnością, że jesteś z nami, że jesteś z nami.